Że cały świat już jesteś, w zmęczonym ciele, które ma dość tłumaczenia się. A kiedy wszystko zostanie ci odebrane, pieniądze, tytuły, obserwujący, role społeczne, zostanie tylko to, czego nigdy nie dało się kupić. Twoja obecność. I właśnie tam, w nagiej chwili, mieszka wielkość. Proste życie to nie ucieczka, to opór. To cichy krzyk kogoś, kto wybrał prawdziwe życie. To rewolucyjny gest człowieka, który patrzy w niebo, czuje wiatr, pije ciepłą kawę i mówi: to nie wystarcza.
Ja wyjechałem ponad cztery lata temu, człowieku, do Szwajcarii.
Chcę ci coś opowiedzieć. Pewnego dnia, wracając do domu po szalonym tygodniu, pełnym telenów, hałasu i tej ciągłej nagły, którą nazywamy rutyną, usiadłem na chodniku obok mojego psa, piciem kawy i niczym nie zagadałem.
A w ogóle z Polski wyjechałem piętnaście lat temu. Także wcale nie jest tak, jak napisałeś, że wyjechałem w dobrym momencie, bo wyjechałem prawie piętnaście lat temu.
Niczym. I pierwszy raz od dni poczułem swoje ciało. Poczułem ziemię. Usłyszałem śpiew ptaka. Dźwięk tak śmieszny prosty, że mnie wzruszył. Tam, w tej scenie bez scenariusza pomyślałem, to jest to, jestem w domu, wróciłem.
Nie wiedziałem piętnaście lat temu, jaki teraz będzie moment.
To właśnie ta chwila przypomniała mi, dlaczego to piszę. Bo może ty, tak jak ja, też zapomniałeś, a teraz pamiętasz. Jeśli ten film cię poruszył, zabolał, otworzył, to spełnił swoją rolę. Ach, i zanim wyjdziesz, kliknij w link w opisie lub w pierwszy przypięty komentarz, aby zrozumieć, jak działa ten proces, który wyciąga tysiące ludzi z trybu automatycznego i pomaga zbudować życie bardziej spójne z twoimi wartościami i tym, kim chcesz się stać. Ach, i zanim wyjdziesz stąd, lewitując z lekkości albo tonąc w refleksji, zależy od twojego kosmogramu albo stanu konta, mam dla ciebie ten moment, w którym łamię czwartą ścianę z pełnym urokiem. Polub ten film, zostaw komentarz, wróciłem do domu. Jeśli poczułeś, że to tutaj w jakiś sposób cię przytuliło. I oczywiście zasubskrybuj kanał, bo co tydzień odkrywamy jakąś prawdę,